B kwadrat minus 4AC, a chuj jebać ta pora na CS.
Ej, ziomek, ziomek.
W.
Kurczak mógłbyś spierdalać. O, ja mam 1 HP.
Ty dobij Godrika, bo cierpi.
Zróbmy coś proszę razem. Spróbujmy zesplitować B, co?
Bo splita na B zagrać, no możliwe. A, kurwa.
O, dawajcie beatbox. Wszyscy robi beatbox teraz. Tylko zaraz, bo najpierw muszę się skupić.
O
Nie gadaj, że on wszystkich wybił. Jesteście słabi.
Jakiś retard.
Bo to jest retard beatbox.
Chodź, Jarek, spróbujemy run boosta.
Nie, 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 nie.
Dawaj, dawaj, dawaj. No jak ten to spadnę i cofnę, no przecież. Jestem? Hopsam. Biegnij. Skaczę. Przepiękne to było.
Poważnie?
Tak.
Surprise, motherfucker.
Dobra, jeden jest już na plancie. 83 mniej ma.
Skacz na to.
Bawię się z tobą, no. Kurwa.
Kurde, włączyła mi się konsola.
Nie wierzę.
Co, włączyła mi się konsola, nie mogę.
Ja pierdzielę.
Ale jak ty możesz, kurwa, tildę włączyć?
To jest
Bo naciskałem wszystko naraz.
Właśnie, szlugi, to ty żeś wylewał te fekalia na ten? Na Ubera?
Prosto z dupy. Bo to szlugi się schlały, się zbełtą na parę samochodów i u szofera.
No.
Jeszcze ten, maślana, ogóry kiszone. To
Zbełtał się to zbełtał, kurwa. Nie pierwszy, nie ostatni raz.
No, zdecydowanie. Ostatnio siedziałem przy kompie, grałem sobie w gierkę, nagle mi się żygać zachciało, zżygałem się do paczki po chipsach.
Co?
Co?
No.
Serio?
No.
I potem jeszcze przy okazji jedzenie darmo, nie?
Jesteś patolem.
Deep.
No. Ale... To.
Czyli szlugi dosłownie żyga CS-kiem już.
Ty już byłeś po jakiejś imprezie, czy co?
No siedziałem sobie przed piłem przed kompem.
Boże, jaki pato.
O, siedzisz szlugi w pokoju, wchodzi mama i pyta, co robisz, Michciu? On mówi, no jem banana, a czemu taki czarny, bo jem go drugi raz.
Aj, będzie już dojazd jest.
Dojazd, dojazd. Tarara, tararararara. Dojazd, dojazd. Dojazd, dojazd.
Dobra. Piesa motywuj nas.
Jebiemy pedałów, kurwa. Chłopaczki, jesteście super, tylko musicie sobie powiększyć penisy wygrywając w CS teraz, bo inaczej będziecie mieli słabe. Jak przegracie, to pizdy jesteście. Wystarczy?
Jak przegracie, to zobaczycie mnie nago, a tego nie chcecie.
Cześć, szlugę.
Najlepsza motywacja ever.
Ja bym przegrał od razu.
Drzwiczki.
Okno nam idzie.
Zajebiście.
To jest pozycja, kurwa, taką lubię. I tak się chyba ustawiał Michaelele?
Nie wiem.
Mhm.
Michael le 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 le.
Tak,
Spotkałem.
Zgubnik.
Spotkałem kolesia w Katowicach.
Michael
Michael
No.
Luminosity.
On jest czarny?
Nie.
Szkoda.
O, dzięki za flash.
Kurwa.
Pusty main.
To rozczarowanie w głosie.
Czarny. No.
Szkoda.
Brzmi jak czarny.
Brzmi jak czarny, chłopie. Michael Lele.
Z Michael le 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 le.
To właśnie, tak robią czarny.
Mój ojciec Michaelele być królem wioski.
Podrywa się, ewidentnie.
Królowie odpierdala, rozmawia z kurczakami.
O. Gdzie był?
To CT jest chyba, nie?
Kurwa się wystraszyłem. Śmieciu. Walę ci na
Po co się strzelasz, jak masz 10 Co ty jesteś? Ja cię zgłaszam dzisiaj. To jest niemożliwe, że ty masz... Kolejny mecz masz chore akcje. Rulon, weź się przyznaj, że się odpaliłeś, śmieciu.
Mówiłem, że walę go na pyrkę, to go walę na pyrkę, no. Refolix mnie nauczył.
Ty skoczyłeś na Godric, czy to?
O,
No tam taki skok zrobił z tego.
Co za ziomek. <laughs> Jaki fail w ogóle.
Ty, czy widziałeś? Co on ma kurwa na ten? Na głowie?
Co? Update.
Dojazd, dojazd. Minuta 30 na B. Dojazd. Na blokach, na tekach jak chcesz. Dojazd, dojazd. Minuta 30.